Cześć, siemano, witajcie, tutaj Redo. Dzisiaj za sterami małego John Deere'a z turem, za mną zgrabiarka, sianokosy. Już duże grono łąk mamy pozbierane, znaczy pozbierane, pograbione, pokoszone, poprasowane. Tutaj z pierwszego pokosu chyba ostatnia została, z tego co się orientuję. Wujo pojechał teleskopem zwozić na taką dosyć podmokłą łąkę. Mówi, że na razie on tam pozwozi, bo prasował wczoraj, mniej więcej wie co i jak tam wygląda, gdzie jest mokro, gdzie jest tak w miarę sucho, żeby baloty pozostawiać do załadunku i takie rzeczy. Ja tutaj jadę na łąkę w sumie blisko nas. Tutaj za tymi pokrzywami jest żwirownia zrobiona. Tutaj wydobywali piach, jak budowali drogę S51. O, korzenie jakieś tu są takie duże. Znaczy korzenie, gałęzie. O, teraz tak. No i sobie wolniej trochę, żeby nie pourywać. O, dobra. Cyk, jedno siedzi. Drugie też siedzi. O, superancko. Sznurki sobie tu zachwacimy. Dobra, baja. A, przy otwartych drzwiach sobie porobię. Ciepło dzisiaj jest. Do góry. Tykniemy. Czekajcie, to był ten, tak? Nie, to nie ten, przepraszam. O, superancko. Ogólnie wujek mówił, że dosyć pobuchtowane będzie miejscami. Że pewnie jakoś nie napędzę dzisiaj dużo bardzo. Ale póki co, jak jest równo, to lecimy, nie? Z tematem. I tak oto wygląda. Ogólnie to sporo tu jest do zgrabienia, bo macie tutaj cały ten plac, tam góra. Nie wiem, czy tam za lasem kosił. Będę musiał jechać zobaczyć też to. Jest to dosyć spora powierzchnia trawy tutaj.
Dawno nie było żadnego vloga. Jakoś kamery cały czas zapominałem brać, szczerze mówiąc. Bo ostatnio fajny vlog by wyszedł z wożenia belek. Bo po łące latałem, zwoziłem teleskopówką właśnie. Fajny był vlog z tego, ale zapomniałem wziąć kamery. A w tym rogu to jest zawsze tej trawki. Jakieś tam z pokrzywką, coś tam, coś tam, ale jest. Do góry sobie damy. Tu na razie raz przy raz sobie pojadę. Za długo nie robiłem, żeby odległości czuć. Za mocno też nie mogę jej łamać, bo wałek już jeden tak popsuty został, nie wiem. Nie ma osoby po prostu, kto to by zepsuł, to z niewiedzy naszej się popsuło wtedy. Większe poprzeczniaczki sobie zrobimy i tyle. Ja osobiście, znaczy tak mamy przyjęte, że poprzeczniaki na samym końcu grabimy, bo się ich wtedy nie przestawia. Nie, znaczy nie gniecie ich się, nie? To jest głównie to. Bo jak ja teraz przyjadę po tym sianie, które leży luzem, jak ja je ubiję, to mu się i tak nic nie stanie, bo ja je później z powrotem podniosę, tak? A nie ma tego zahaczania, czy to słoną, co tam idzie po środku, czy też grabiami. Tego nie zahaczam. No tak elegancko to wtedy wygląda. Ładnie. Bo John Deere'a trochę inna widoczność jest, muszę się dobrze wychylać. Kwestia przyzwyczajenia, jak ze wszystkim powiem wam. Tutaj już prosto zrobimy, nie będę wujkowi zawijasów takich robił do prasowania. Ten pierwszy, no to musiałem, tak, no bo odgrabiałem od brzega. Powiem wam, tym tak zwanym słoneczkiem grabiliśmy, czy tam wichrem, jak to tam kto nazywa kiedyś. Ale od czasu jak jest ta zgrabiarka, to naprawdę na momencie idzie zgrabianie. No może nie zrobić takich dużych pokosów, bo tak, na takiej małej trawie, na takim małym sianie to by się po kilka razy zrobiło tak mniej tych pokosów, ale większe. Ale powiem wam, tutaj ona luźno zrzuca, nie skręca tej trawy, szybciej można prasować, ładniejsze baloty się z tego ubijają. No, więcej plusów niż minusów. I też macie, ja robię tylko jeden przejazd i jest już gotowy wałek do sprasowania.
Na dobrą sprawę kiedyś tak pogoda nas trochę goniła, że nie wiedzieliśmy, ile zgrabić, to na bieżąco praktycznie przed prasą grabiłem, bo to też było suchutkie te sianko. Nie potrzebowało jakiegoś większego tam owiania jeszcze. Także ja jechałem przed wujkiem, to zgrabiałem, on zaraz za mną prasą. Także maszyna godna polecenia, nie? Wujek ma tu już jakoś wyczutą tą odległość, że grabi sobie w oczko, ja jakoś nie mogę się do tego przyzwyczaić. Jeden przejazd zrobię taki, że naprawdę na styk go biorę, a drugi taki, że mało co i to tak jakoś nie lubię. Są tutaj te rewersy, to można sobie raz po raz grabić. Każdy co siądzie, to ma jakiś inny styl i inną technikę. Ja nie neguję na przykład jak ktoś jeździ w oczko czy coś, czy zwija na miejscu to grabiarkę, bo też widziałem takie rzeczy, że wyjeżdża z jednego pokosu, łamie się na raz. Nie wiem, no myślę, że wałek by się przydał wtedy wyłączać. Ostatnio grabiliśmy na siano kiszonkę, prasowaliśmy tylko i pan był ciężarówką, brał sobie baloty i owijał je, no to były rzędy po kosiarce, nieprzetrząśnięte właśnie. No to tam było elegancko widać, bo 3 pokosy z kosiarki naszej somaszki szły właśnie na jeden taki wałek, to po prostu sobie odliczałem raz, dwa, trzy, wjeżdżałem, zostawiałem w oczko. Tutaj jakoś nie mam takiego czucia jeszcze. Za rzadko grabię, za mało grabię, myślę, i to jest to. No. Nie wiem, jak w innych rejonach Polski teraz wygląda pogoda, ale u nas i weekend, jak na razie poniedziałek, bo jest dzisiaj poniedziałek. No naprawdę ciepło, upalnie. Robi wrażenie słońce i temperatura. Można tak to ująć.
Wszystko łapie, wszystko łapie. Superancko. Jedyny problem, jak z tą zgrabiarką mieliśmy, to że te grabie się właśnie urywały, całe rury. Nie wiem, czy to po prostu z racji zużycia materiału, zużytkowania tego, czy po prostu gdzieś coś przy nisko mieliśmy ustawione. Wiem, że coś wujek przestawiał teraz. Człowiek się chodzi, stara, chodzi, robi, tutaj jeździ, kurde, przy tym. Ale powiem wam, że natura to jest natura, nie? Dziki tak przylazły, tu pobuchtowały. No ciężko, ciężko jest tu grabić, tak naprawdę powolutku. Powolutku jadę, nie? Bo to nie korzystam z wydajności tej maszyny nawet. Ale nie w tym rzecz, że on coś pourywał zaraz, nie? Naprawdę, no masakra. Bywało tutaj poryte przez te dziki, ale to co jest teraz w tym roku, to jest jakaś istna tragedia, no. Wy pewnie tego nie zobaczycie, jak ja tutaj skaczę czasami w tym ciągniku, bujam się na boki. No ale tragedia, nie? No, pomału trzeba robić. Trochę szkoda w sumie, bo wziąłby, zapiął te C3 powiedzmy, tak, on John Deere by się tym to zgrabiareczko bawił, lato po tych górkach, no ale no co? Dziki. Natura. Nature. Tak bywa. Tam gdzie mogę, to niby przyspieszam, ale to i tak nic nie daje. To tak fikuśnie już jest trochę, bo to jakiś zagajniczek, jakieś drzewko, tu jakiś krzaczek, tu jakieś coś, jakieś coś. To zostawiam tak w poprzek, to wszystko pograbię chyba pod koniec. Tak to, bo tutaj tam takie króciutkie by wyszły, a tak to zrobię jedno długie całe i tyle. Wujek później przyjedzie, to sobie to odprasuję pierwsze. Będzie lato wtedy na tym długim kawałku. W miarę jakoś, żeby to z sensem było, zawsze staram się grabić jak ja bym chciał mieć pograbione do prasowania, nie?
O Jezu, ciepło jest, spać się chce. Masakra. Lato w końcu, nie? No. Widzicie okularki? Dzień dobry, dzień dobry. Wygodnie jest, bo czasami jakoś pod słońce podjadę czy coś i mnie zaraz oślipio i trzeba mrużyć oczy, oczęta. Tutaj jakieś paski, takie trawy pozostawały, nie wiem czemu. Nie ja kosiłem. Pewnie właścicielka tak sobie zażyczyła. Czasami klient nasz pan, tak? W większości przypadków. Chyba że są jakieś dziury albo ciasne uliczki dzielnicy, no to wtedy już klient nie jest nasz pan, tylko my decydujemy, gdzie wjeżdżamy, jak wjeżdżamy. Ogólnie możecie dać znać w komentarzach pod filmem, pod vlogiem, jak u was sianokosy poszły, jak idą. Może jakiś ktoś zielonki, kiszonki robi. Też robi, to pewnie coś tam innego robi, nie? Och jo. O Jezus Maria. Aż by się chciało przyspieszyć. Trochę tych wałków to będzie, ale balotów z tego to za dużo nie przewiduję. Z racji tego, że to po prostu jest dosyć duży kawałek tej trawy, to trochę się uzbiera, ale spójrzcie na te wałki. Spójrzcie nawet na zgrabiarkę, mi to ledwo co do połowy osłony sięga. Ten jeden taki wałek z takich dwóch gwiazd to jest nic. No taka słabiutka trawka jest, no i co? Zebrać trzeba, no nie? Zawsze tam w tym rogu było taka porządna trawa. Od kiedy sięgam pamięci, to naprawdę tak porządnie dawało akurat w tym roku, ale widzę, że w tym roku też taka słabsza. Nie jest wcale taka zacudowna ta trawa. No nic. Oh. Działach do góry i sobie zakręcamy. W zakręcaniu wrzucam półbieg, żeby mniejsze obroty mieć. Tutaj może ten kawałek i na tym drugim półbiegu pojedziemy.
Akcja niczym z farminga, można by rzec. Jak chłopaki robią od zera z MST. Tu jakiś zagajniczek, tu jakieś drzewko, tu jakiś tam kamyk też jest tam ogólnie na rogu, który trzeba troszeczkę ominąć. No jak to pola takie fikuśne, znaczy pola, no. Pola, łąki, wszystko tutaj takie fikuśne bywa. U nas zwłaszcza, bo tu góra, tutaj jakiś skłon, tu jakieś drzewo. <coughs> O Jezu, przepraszam. Pardon, nie chciałem. Ciekawe, czy ktoś mnie z tej wieży obserwuje, jak myślicie? Patrzy tam ktoś z góry? Czy raczej nie? I powiem wam, o ile ta zgrabiarka jest naprawdę godna polecenia, o tyle te grabie, jak nam się kilka razy pourywały, no coś tam dorobiliśmy, takie obrączki były pospawane, powzmacniane, ale ostatnio się znowu zaczęły rwać. No i co? No i problem, trzeba kupić nowe. No okej. Problem tam funduszy już schodzi na drugie miejsce, trzeba to trzeba, kupujesz, tak? Tylko że jest problem w tym, że nie da się tego kupić, jest tak ciężko dostępne na rynku. Do modeli troszeczkę wcześniejszych, do nowszych, to już nie jest taki problem. Ale idealnie do tej jest no naprawdę ciężko. Także jak ktoś ma gdzieś jakieś znajomości a propos Kvernelanda, to bym mógł poprosić o namiary w komentarzu gdzieś, czy napisać nazwę tej firmy, ja gdzieś ją tam już później sobie znajdę, bo to by fajnie pomogło, usprawniło niektóre rzeczy. Jakby wtedy by nie szukał gdzieś po znajomych, nie dzwonił gdzieś ten, tylko normalnie do firmy zadzwonił, wziął od nich. Symbol tej zgrabiarki wam pokażę. Wyjdę zaraz cały zestaw, może pokazać nawet. Bo kawałka cienia to raczej nie znajdę, no to trudno, wyjdziemy taką na to patelnię. O, i tutaj macie właśnie tą, no właśnie, jak to nazwać. No bo to nie jest pasieka właśnie, tylko to produkcję miodu tutaj mają, o, tak opowiedzmy, tak? Mają gdzieś tam swoje pasieki porozstawiane. Tutaj przywożą te wkłady z uli i to oporządzają całość. O, dobra, zróbmy coś takiego może. Ojej.
No tutaj to tak ganiam za tą trawą, szczerze nie ją zgrabiam, tylko ganiam za nią, no ale no. Raz jest porządne trawsko, raz jest po prostu jakaś tam trawka, tak? Jakby nie było, kilka kulek się z tego ulepi. Oczywiście trzeba wolniej, bo zęby się zgubi. No i te palce zgrabi, tak? No tutaj też zawsze taki najgorszy kawałek był. Bo tu macie skraj taki lasu. O, właśnie tutaj macie tę ulę, to pasiekę, o której mówiłem, że ona stoi tutaj w lesie się znajduje. Ma powoli, powoli, bo się rozperdoli. Tak zwanie. Ciekawe, na 3 razy to będę miał to? Pewnie tak. Na 2 razy nie zamknę, nawet raczej nie mam co na to liczyć. Chociaż... Jak myślicie, uda się czy nie uda? Dobra, jedziemy tu, może to teraz odgrabimy. Później te winkle się ciężko odgrabia. A jak już jadę takim brzegiem, to będę jechał już do końca, nie? O masakra. O, tu jest kawałek cienia, no to zaraz staniemy. Bym ogólnie to zgrabił, ale... No ciasno, ciasno jest i po nieskoszonej trawie jadę i będę rwał zaraz grabie całe. Także dojeżdżam tylko dotąd, do góry. Wałek wyłączam. Obrócimy się, to wyjdę. Pokażę co i jak, o co mi chodzi mniej więcej, czy nie więcej. Tararararara. Cyk, cyk, myk, fuch, ciach, pach. Dobra, i tutaj sobie już później zacznę grabić. John Deere'kowi trochę gazu damy. A, dobra, idziemy. Tak więc o, jest to Kverneland Taarup 9070C. I chodzi, czekajcie, bo to jest lewe, to na lewym chyba się nic jeszcze nie urywało. Jak się urywało, to nawet nie wiem. Idę na prawą gwiazdę, wam pokażę, o co mi chodzi.
Czekajcie. Gdzie to? O, tutaj jest. Tu one zawsze spękały tutaj na tym, nie? I dorobiliśmy takie właśnie tuleje, powiedzmy, jakieś zaspawane, to jest na śrubę skręcone. Ale ostatnio właśnie zaczęła strzelać nawet ta tuleja. Nie wiem, czy w końcu Piotrkowi się udało znaleźć te rurki, nie? Całość tutaj. Też jest problem z tym, no by kupił taką gotową rurę, znaczy gotową. Rurę po prostu taką, ale rozmiar tam nie pasuje, nie? Było po prostu tu nagiął i tyle. Bez problemu. Dziury by tylko ponawiercał i tyle, tak? Ale no właśnie jest pic w tym, że nie ma ich. Nie ma takiego rozmiaru. A John Deere jeszcze się tak prezentuje elegancko. Taki zestawik. Coś nie dograbiło mi, widzę. Czemu? Nie wiem. Za małe obroty? Chyba nie. O. I tak widzicie, już część, mam sporą część pograbioną. Tamten przesmyk został, tamten kawałek, co widzieliście i jeszcze tam, także już tutaj siedzę 2 godziny, to pewnie jeszcze z godzinkę, no półtorej mi to zajmie tutaj. Ja myślę, że takim akcencikiem zakończę ten vlogasek, bo i tak się sporo pogadałem. Bez sensu, żebym jakoś długo tutaj przeciągał to. Także mówię, jak ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat, że idzie te rury dostać do zgrabiarki Kvernelanda 9070 C, jak najbardziej możecie zostawić jakiś tam kontakt, jakąś nazwę tego dealera, tej firmy, która się właśnie tym zajmuje. Naprawdę będę wdzięczny, bo jest dosyć spory problem z tym. No nie będę ukrywał. To jest jeden taki mankament jak na razie w tej zgrabiarce i gdzieś coś musimy z tym zrobić. Ała, mnie użarło. Dobra, także na razie strzałeczka, trzymajcie się, cześć, bye!